11 lipca, jak nagrywam ten odcinek, a tu jeszcze taki arsenał, taki wybór do wysiewu. Zapraszam Was, bo może jeszcze i Wy skusicie się na lipcowy wysiew, a jest tego naprawdę dość sporo, jak widać. Zapraszam. Dosłownie 1 czerwca siałam tutaj wprost do gruntu fasolę karłową. Teraz mamy miesiąc i 10 dni i wygląda właśnie tak. Czyli już zaczyna tutaj zawiązywać pierwsze kwiaty. Czyli około 20 sierpnia, jak posiejemy sobie właśnie fasolę karłową, no to będzie wyglądała tak. To znaczy, że bez problemu urośnie, zawiąże stronki i jeszcze możemy mieć pełne kosze fasoli właśnie tej karłowej. Możemy ją wysiewać. Ja w tamtym roku o tej porze wysiewałam i jeszcze zebrałam mnóstwo. I zobaczcie, ja sobie namoczyłam bardzo różne odmiany fasoli, tak żeby mieć takie też i rozeznanie, która najbardziej będzie mi pasowała. Wybierałam sobie oczywiście te bezwłókniste i takie odporniejsze. Dzisiaj namoczone, jutro będą wysiane. I wybrałam sobie Purple Tip, taką fioletową, oczywiście po ugotowaniu zielona, fasolę polkę, bezwłókniste stronki, napisane, że bardzo smaczna, Sonesta, odporna na choroby i korona. Te cztery odmiany sobie jutro posieję wprost do gruntu. I Wam też polecam do mrożenia na bieżąco do spożycia. Blauhilde pięknie już na fioletowo kwitnie, zobaczcie. I też już ma takie małe stronki. Ale niestety fasoli przędziorek nie odpuszcza też w tym roku w moim ogrodzie, jest po prostu zakochany. Ale ja też nie odpuszczam. Warzywa kapustne. Do połowy lipca najlepiej wysiać sobie, czy to wprost do gruntu, czy na rozsadę kapustę pekińską. Jest to bardzo dobry moment na wysiew tej kapusty. I tak naprawdę już od połowy lipca, ale nawet lepiej przesunąć do końca, czy do początku, do końca lipca, czy do początku sierpnia, wysiew kapusty pak choi. I tę kapustę najlepiej wprost do gruntu, w rzędy sobie wysiać. Jeśli będzie za gęsto, potem można zrobić przerywkę. Co 25, co 30 cm w rzędzie zostawiamy. A inne warzywa kapustne, zobaczcie, ja mam tutaj sadzonki, miesięczne sadzonki jarmużu i brukselki. Brukselki to już nie, ale gdybyście chcieli wysiać jeszcze jarmuż na taki zbiór bardziej zimowy czy wiosenny, no to wyobraźcie sobie, że za miesiąc dopiero będziecie mieli takie sadzonki.
No wiadomo, że pod koniec sezonu one urosną trochę większe, więc bardzo dużych tych jarmuży nie będzie, ale powiedzmy jakieś takie mniej więcej jeszcze do zimy urosną co nieco. No można się pokusić, jak Wam to nie przeszkadza. Jeśli chodzi o kalafiory, brokuły, no to raczej tak do końca czerwca się zaleca, ale gdybyście chcieli się pokusić, no to też możecie sobie jeszcze wysiać. Ja może sobie też wysieję tak dla testu, żeby jeszcze właśnie ten taki środek lipca wysiewu przetestować. Kalarepę, no też jeszcze można, ale też już raczej aż taka bardzo duża, myślę, że nie urośnie. Rzodkiewek w lipcu ja nie wysiewam i też Wam nie polecam, dopiero w sierpniu zacząć, ale mamy jeszcze rzodkiew letnią, którą przez całe lato do sierpnia możemy wysiewać. No i rozpoczął się czas na wysiew tej rzodkwi zimowej. Mam tutaj taką właśnie czarna kula i przez cały lipiec do sierpnia możecie ją spokojnie wysiewać. Oczywiście nie zapominajcie o tak prozaicznych i pysznych warzywach liściowych jak sałaty, no i koper. Możemy jeszcze wysiewać dużo kopru do mrożenia, do zamrażarki na zimę, no i może jeszcze do ogórków, jak jeszcze będziemy je mieli, bo z tymi ogórkami w tym roku to też różnie bywa. Buraki, jeżeli wysiejecie je tak do 15 lipca, to około 15 września będą takie. Więc wiadomo, że korzeń nie będzie duży, ale jakbyście chcieli, no to takiej wielkości botwinkę, no może ciut jeszcze większą, będziecie mogli sobie jeszcze w tym roku przed zimą zebrać. Mniej więcej o takiej wielkości możemy zebrać jeszcze, jak wysiejemy je do połowy lipca. A jeśli będziecie chcieli się skusić na wysiew marchwi, no to w połowie września będzie taka. Też malutka. To jest marchew, która była wysiewana 17 maja, czyli można powiedzieć 2 miesiące temu. Więc mniej więcej taką marcheweczkę będziecie mieli w połowie września. Bardziej polecałabym do wysiewu, gdybyście już tak bardzo chcieli, to po prostu te malutkie, takie rzodkiewkowe Pariser Markt, no to myślę, że większa szansa. Tutaj widzicie sałaty, które mi się same wysiewają. Zostawiam nasiona i tym razem też je zostawię, niech opadną i w przyszłym roku tak samo będą mi się same wysiewały. Gdzieś tam tu przy grządce, na ścieżkach, ja to potem zbieram i potem mamy jedzenie nawet bez wysiewu. I chodzę tak ostrożnie, bo mam tutaj aksamitki, które też mi się same wysiewają. Zobaczcie, nawet tutaj na ścieżce. To chyba najbardziej lubię.
O, same też opadną nasiona i też w przyszłym roku same się tutaj wysieją. Można sobie potem pikować, przenosić gdzieś tam do innego ogrodu, czy rozdawać sąsiadom i tak dalej. Za darmo, bez pracy. A teraz kroczymy sobie. Ojej, jak one tu pięknie mi teraz się zaczerwieniły. Poziomki. Truskawek w tym roku naprawdę u mnie tak malusieńko było, ale za to teraz mam wysyp poziomek. Mniam, mniam. Trzeba pozbierać, żeby kolejne szybciej rosły. Wow! Pychota. Wszędzie mam tutaj pomiędzy krzewami. Oho, ho! Ależ mi się tutaj zachwaściło. Zaraz to muszę odchwaścić. Ale jakie wielkie. Ale przyszłam tutaj po to, żeby Wam pokazać i zachęcić do wysiewu siedmiolatki. Wieloletnia taka fajna cebuleczka, która silnie się rozrasta, tworząc kępki. Do sierpnia można ją sobie wprost do gruntu wysiewać. Widzicie, ona mi tutaj pomiędzy chwastami rośnie. Oczywiście na wiosnę tutaj nie było nic, wiadomo, żadnych chwastów, więc wypielę. No i tak naprawdę 4-5 lat w jednym miejscu ona sobie będzie rosła. Ja wysieję sobie jeszcze na rozsadę por późny, ale na taki zbiór wiosenny. Urośnie mi rozsada, przesadzę ją do gruntu, no i potem wczesną wiosną zacznie rosnąć. Jest tutaj napisane, że on dobrze zimuje, jest odporny na mrozy, więc przetestuję, bo powiem Wam, że jeszcze nie wysiewałam. W lipcu na rozsadniku na zbiór wczesnowiosenny. To tak trochę potestuję w tym roku. W tym momencie jest pochmurno, deszczowo, więc pogoda jest bardzo sprzyjająca do wysiewu, więc kto ma jeszcze ochotę, to wybierzcie sobie z tego arsenału, albo może macie coś jeszcze swojego, to napiszcie, co teraz jeszcze będziecie wysiewali. Jak wysiewaliście te kalafiory czy brokuły, właśnie tak do połowy lipca, to dajcie mi znać, jak one Wam tam rosły z Waszego doświadczenia. Dziękuję i do następnego. Pa!